Hello, lecimy z vlogiem między innymi zakupowym. Dzisiaj ogólnie chcę się ogarnąć. Znowu. Ale wyjdzie w praniu, jak, jak, jak pójdzie ten vlog, co będziemy robić, ale przede wszystkim będziemy robić... Co to było? Przede wszystkim będziemy robić zakupy zaraz w Biedrze. Zrobiłam sobie małą listę, tak całkiem z głowy, ale jeszcze sprawdzę lodówkę i wszystko. Mam cztery tutaj y, obiady wymyślone. Y, to są zakupy na jedną osobę wyjątkowo, bo Bartka teraz w Krakowie nie ma. Jestem sama. Więc sobie będę robić y, sama zakupy i obiady i w ogóle. A chciałabym generalnie trochę y, się ogarnąć. <laughs> Trochę y, ogarnąć, żeby robić jakoś bardziej obiady jednak gotować, bo ja ostatnio, no, masakra i praktycznie nic nie gotowałam. A teraz, słuchajcie, przyszły tydzień, hurra, wreszcie mam cały wolny i do żadnego lekarza nie będę szła. To jest coś pięknego, więc będę miała na to czas, żeby sobie, nie wiem, wieczorem coś przygotować. Mam tylko nadzieję, że y, nie złapie mnie leń, ale mam nadzieję, że nie. Y, co ja tu mam? O! Mleko sojowe. Aktualnie jeszcze mogę. Zobaczymy, czy nie będzie problemów potem, ale chyba nie. Potrzebuję przecier pom- pomidorowy, ale widzę, że przecier pomidorowy jest, więc git. Potrzebuję, uwaga, aj, ciecierzycę mam w słoiczku, więc git. Potrzebuję, ja wam nie powiedziałam, co ja będę tu za obiady robić, ale mm, ryba z ziemniakami. Muszę sprawdzić, czy, sprawdzić, czy ziemniaki jeszcze są zdatne do spożycia. Bo ja je kupiłam jakiś czas temu, ale one sobie tu tak leżą poza lodówką w sumie. Więc ja to wącham zaraz i sprawdzę, bo tu kiełkują, widzę już. Ale chyba pleśni jeszcze nie ma, zobaczymy. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie, bo nie chciałabym wyrzucać. Rybę będę musiała kupić. Makaron z mięsem a la spaghetti, to mięso będę musiała rozmrozić i myślę, myślę, że mięso ogarnę na wtorek albo na jutro. Tak, bo jutro jest niedziela przecież. To najwyżej na jutro. Jeszcze mi się śmieci trochę nazbierało i trochę wypadałoby wynieść. Ym, zwłaszcza, że jeszcze w koszu już prawie jest do wyniesienia. W sensie pełno. A chyba jeszcze nie będę brać, tylko jutro wyrzucę, a te wyrzucę dzisiaj, bo, bo już za dużo trochę tego <laughs> jest. Jeszcze mam, y, mam. Jeszcze wróciłam sobie jakiś czas temu już do mojego planera produktywności.
Ym, Jak wiecie albo nie wiecie, staram się w tym roku podnieść swoje kwalifikacje zawodowe i być może zmienić pracę. Zobaczymy. I, i tak wróciłam do tego planera, żeby mi to jakoś pomogło i taki plan jest na dzisiaj. Chcę sobie trochę poczytać y, książkę z I S T Q B, czyli z zasad y, testowania, y, żeby sobie mm, przypomnieć co nieco. Ruszyć projekt, który robię, ale on mi tak średnio idzie, to znaczy zaglądam do niego raz na ruski rok, bo mam, e, jeśli chodzi o projekty, to bardzo zaawansowaną <laughs> prokrastynację. E, do tego na dzisiaj zaplanowane są zakupy, pranie, e, ryba na obiad, no chyba że jednak zmienię i dzisiaj będzie coś innego. Zobaczymy. Em, oprócz tego ogarnąć mieszkanie, mniej więcej zmontować vloga, którego nagrałam wczoraj i nagrać tego, którego robimy dzisiaj. Ym, także to jest taki plan. Lecimy na zakupy. A jeszcze Wam powiem, że została mi cała stówa na te zakupy, więc tak, <laughs> zabawnie. No chyba że stwierdzę, że jednak zapłacę tym hajsem z konta. Tam jest jeszcze trochę. Myślę, że skoro jestem sama dzisiaj, mam jeszcze dwie zgrzewki wody do wypicia na cały tydzień. Słuchajcie, to mi powinno starczyć bez problemu. Tak myślę. Także normalnie teraz jak byłby Bartek w Krakowie, to robilibyśmy zakupy, yy, żeby kupić wodę, bo, bo już nam brakowało, a że jestem sama, no to jeszcze nie muszę robić tych zakupów, więc mogę je ewentualnie zrobić później, albo nawet jak mi przyjdzie już wypłata. Ym, bo moja wypłata powinna jakoś w połowie przyszłego tygodnia przyjść chyba, no to myślę, że tak spokojnie. Powiem Wam, że okropnie żałuję, że się tak grubo ubrałam, bo strasznie jest ciepło i <laughs> jest koniec lutego, a jest tak ciepło, jakby był koniec marca. To jest niesamowite, ale bardzo mnie to cieszy, bo ja bardzo lubię wiosnę, więc mam nadzieję, że taka pogoda będzie jak najdłużej. Mm. Natomiast tak się zgrzałam, że nie mogę. I okropnie mnie Biedronka wkurzyła, ale to jestem tak wkurzona, że nawet to na story na Instagramie wst-, wstawiłam, bo po prostu wydrukowało mi, y, paragon dwa razy dłuższy, bo trzeba się pochwalić, że się jest najtańszym sklepem. No po prostu ja tego nie rozumiem. Przecież to jest takie marnotrawienie, y, papieru, że to jest, to jest po prostu przykre. Nie rozumiem tego.
No ale dobra, ja sobie to wszystko do końca powykładam i pokażę Wam, co ja tu mam. No dobra, to to są moje zakupy. Yy, mam nadzieję, że tygodniowe. Trzymajcie kciuki. Yy, tutaj jest szpinak, bo jakaś, yy, jakaś, jakieś sałatowe coś do kanapek musi być. Poza tym yy, dlatego szpinak, że nosi mnie zrobić sobie jakiś koktajl albo jakiś smoothie, yy, bo kupiłam sobie, słuchajcie, w ogóle ta lodówka jest tak brudna, muszę ją ogarnąć. Yy, kupiłam sobie takiego skyra w płynie. W płynie. <laughs> Płynnego. Pitny. I strasznie chciałabym spróbować właśnie tak z bananem, ze szpinakiem, z jakimiś płatkami owsianymi, żeby to zblendować i żeby było takie mniam. Także banany też. Na banany była straszna promka. Za dwa coś miały być, ale tam był haczyk. Tam trzeba było chyba za trzysta złotych czy dwieście złotych. Nie, za sto... Za sto złotych minimum. A to chyba mi weszła ta promka. Czekajcie. Ej no, weszła mi ta promka na banany. Za minimum dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, żeby tam było za dwa coś, coś takiego. Nie wiem dokładnie, nie pamiętam. Yy, także spoko, ale trzeba mieć na uwadze, że trzeba zrobić większe zakupy do tego. Akurat teraz, żeby wydać sto złotych na zakupy, to nie jest takie trudne. Yy, niestety, albo stety, nie wiem. Yy, co to jest? Aha, za maszynkę weszła mi promka. Tak, były, były tańsze, jak się wzięło dwie, to mogłam wziąć cztery, ale myślałam, że to nie są te. No trudno. Mm. Gdzie to jest tutaj? Czyli zapłaciłam za trzy dwanaście zeta. No to w sumie jest fajnie, spoko. Yy, dobra. Yy, głodniaki. Dowiedziałam się, że to jest bardzo dobra jakościowo, yy, składowo szynka yy, z Biedronki, więc zaczęłam teraz te kupować. Yy, ja znalazłam osobiście jeszcze inną. Yy, teraz chyba wyrzuciłam. Będę teraz w koszu grzebać, żeby wam pokazać. <laughs> Znalazłam. Jest taka y, schab pieco- wędzony i, i jakaś szynka, coś tam. Z takiej samej serii. Z tego Nature. I one też mają w miarę spoko skład. Myślę, wydaje, że y, trochę gorszy, ale też spoko. Nie znam się jakoś, wiecie, ale przynajmniej tego y, y, Boże, tego askorbinianu sodu czy czegoś tam nie ma, więc to jest y, dobry deal. Natomiast ta jest lepsza dla mnie w smaku. Bardziej mi smakuje, bardziej mi smakowo przypomina tą y, Tą, którą kupuję w Lidlu. Teraz Wam nie, nie pokażę, bo nie mam. Ale bardziej mi właśnie pasuje smakowo i też, słuchajcie, ona kosztuje cztery złote za sto gram. Przecież to jest deal życia. Tamta yy, za chyba też sto. No, też sto, ale kosztuje sześć coś chyba, jeśli dobrze pamiętam. Więc jak dla mnie spoko. Yy, ser proteinowego w, w Biedronce nie ma, ale ten jest ser light, on jest bez laktozy. Jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tu pisało chyba, albo, a nie, jest bez laktozy, znaczy zawartość laktozy zero zero jeden, czyli praktycznie nic. E, więc on jest też spoko. Znaczy ja laktozę teraz jem, ale za jakiś czas, jak będę przechodziła na dietę z powrotem tą pod SIBO, e, to nie będę mogła znowu. E, tak, chciałam kupić bezlaktozowe, bo były na promce, ale już były wyjedzone, wyjedzone, wy, wykupione wszystkie naturalne, a ja tak średnio za truskawkowym przepadam. Więc stwierdziłam, że wezmę zwykłe, ale też nie było naturalnych, więc wzięłam tutaj jakieś czer-, czarna, czer-, czerwona, czarna porzeczka i jagoda po dwa. Aha, te są te warstwowane, a to nawet spoko. Yy, co tu jeszcze? Chleb Graham sobie wzięłam. Ja ostatnio w ogóle nie piekę, bo jakoś tak nie mam głowy do tego. Oszczędzam czas, <laughs> słuchajcie, bo ja w tygodniu w ogóle jakoś tak nie mam głowy do ogarniania rzeczy takich domowych, że tak powiem. Więc w weekend zazwyczaj nadrabiam sprzątanie i inne takie rzeczy i po prostu już nie mam siły piec chleba i teraz tak też wzięłam w sumie, bo też mi się w sumie już nie chce piec, jak mam, jak mogę jeść pszenną i mogę kupić tak naprawdę cokolwiek, przynajmniej teraz, dopóki nie wrócę na dietę low FODMAP. Co tu jeszcze? Podpaski na zapas, bo mi się zbliża okres oczywiście. Banany, tak jak mówiłam, zapas maszynek, bo się skończyły. Tutaj czekolada biała, bo mam ochotę, jestem straszną fanką białej czekolady. Ryba mintaj. Ona jest z lodówki, ale ona jest... Ona nie jest mrożona, tylko chłodzona. Jeśli dobrze kojarzę, tak mi się wydaje. Także dzisiaj będzie robione. Tutaj są płatki y, migdałowe, y, seler, papryka, marchewka, to jest taki mój standard, i cukinia. Warzyw, które ja kupuję, tu są kiełki, tu jest jeden tuńczyk ym, w sosie własnym, oczywiście standardowo, bo nie, nie sprawdziłam sobie, czy mam zapas, czy się już skończył. Ciekawe, czy jest. I ciastka. Czemu ciastka? A, bo tak sobie myślę, że może koleżanki zaproszę, których dawno nie widziałam.
Um, chciałyśmy się wczoraj spotkać, ale ja nie mogłam, więc może je zaproszę, akurat się uda. To fajnie mieć coś do poczęstowania. Też nie wiem, czy będę miała y, czas i tak dalej, żeby coś upiec. Zwłaszcza, że <laughs> muszę piekarnik najpierw umyć, a mi się trochę nie chce. Y, ile zapłaciłam? No w stówie się nie zmieściłam. sto piętnaście siedemdziesiąt, no bywa. Y, także kupiłam za pieniądze z konta. A tamtą stówkę sobie trzymam. Jak się uda zaoszczędzić, to sobie pewnie przekażę na... Przekażę. Yy, dam na buty biegowe, na które zbieram, a w tym miesiącu jeszcze tam nic nie odłożyłam i trochę szkoda, bo chciałabym do maja się wyrobić i kupić sobie jakieś porządne, żeby się fajnie biegało. To chyba tyle, jeśli chodzi o zakupy. No teraz tak, tutaj mam jeszcze tofu, które muszę wymyślić, do czego zużyję. To jest wędzone. O, może sobie to tofu dodam zamiast tuńczyka. Tuńczyk może trochę poleży. Kurde, mogłam to wcześniej przemyśleć. Nie pomyślałam, ale tofu mogłabym do tej sałatki sobie dodać. Albo zrobić dwa razy sałatkę i raz z tofu, raz z tuńczykiem. Zobaczymy. Tutaj jest tortilla, którą dzisiaj otworzyłam, żeby nie zeschła się. To wsadziłam do pudełka. Tu jest trochę mleka, ten skyr, trochę więcej mleka. Tu mam y, migdałowe. Sama końcówka w sumie. E, jeszcze trzy skyry. Tutaj jajka. Ile tych jajek jest? Kurde, osiem jeszcze. To ja będę mogła spokojnie coś tu wymyślić, coś wykombinować. Tu jest ser smażony Bartka. Jakiś zapas jeszcze z kiedyś. Yy, co tu więcej? Tu jest serek kanapkowy. Dwie mozzarelle light, które też fajnie by było zjeść. Ja je w sumie kupiłam tak dla Bartka, bo pamiętam, że on je jadł często. E, po czym nie zjadł ani jednej i to tak leży. <laughs> Ja nie wiem po prostu. Kiedyś na Instagramie trafiłam na takiego mema, taką rolkę, gdzie tam to było w takim formie tło plus napis, ale było o tym, że jak kupisz pięć jogurtów i wszystkie się zjedzą w jeden dzień, po czym kupujesz dziesięć i wszystko jest nagle do wyrzucenia, bo nikt nie zje. To wydaje mi się, że to jest dosyć życiowe i ja to trochę przechodzę czasem, bo też zdarza nam się tak, że na przykład kupię jedną, jedną paczkę jakiejś zieleniny i ona zejdzie w dwa dni, po czym y, idę na kolejne zakupy i tam Bartek też mówi, ej, to weź kup, kup tym razem dwie, bo to szybko schodzi, to nas spokojnie zjemy. Po czym to leży tydzień i nie zjedliśmy nawet połowy jednej. Dajcie mi znać w komentarzu, czy też tak macie. O, i ten ogórek jest świetnym tego przykładem. Kupiłam kiedyś jednego ogórka i szybko się skończył, po czym stwierdziliśmy, ej, to kup teraz więcej, tak ze trzy. Kupiłam ze trzy.
I po jakimś czasie takiego niejedzenia tych ogórków praktycznie widzimy, że zostało jeszcze dwa i pół ogórka. A teraz został jeden z tych trzech i już widzę, że go muszę wyrzucić, bo tutaj nie wiem, czy widzicie, no jest po prostu pleśń na końcu. A ja niestety już wiem, że jak coś ma pleśń na jakimś końcu, to się wyrzuca całość, bo to może być teraz równie dobrze w całym tym ogórku, mimo że tego nie widać, więc to idzie do kosza. To boli! No, a tu są te, y, kupiłam trzy tofu wędzone tydzień temu, bo Bartek stwierdził, że chce i Bartek często je wędzone, a ja w sumie często mam problem, co z tego zrobić, więc czasem do obiadu dodaję, ale raczej nie jakoś super często, zwłaszcza teraz, jak nie gotowałam prawie w ogóle. Yy, po czym, no, nie ruszył ani jednego. Ale żeby nie było, ja nie jestem lepsza, bo tutaj jest papryka, której praktycznie też dłuższy czas już nie jadłam. Na moje usprawiedliwienie. Miałam dwa dni wyjęte z życia, jeśli chodzi o jedzenie warzyw, bo miałam badania, ale po tych badaniach już mogłam ją zjeść, ja jakoś nie miałam ochoty, więc, więc no.